Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj prezentuję Wam bitwę V K trzydzieści zero jeden P, która była robiona w garażowym rentgenie. Garażowy rentgen zrobiłem jakieś dwie godzinki temu, a teraz rozegrałem sobie bardzo fajną bitwę tą V K, wpadła odznaka mistrzowska i dlatego bitwę prezentuję. No w sumie jest to pokaz możliwości tego pojazdu, którym i tak gra mi się niezwykle przyjemnie. Tutaj mamy przełęcz i losowanie bardzo korzystne dla mnie, bo w sumie losowanie jest z siódemkami, więc nie ma tych pojazdów dużo mocniejszych zbyt wiele. Jadę sobie tutaj na most z tego względu, że ja na tym pojeździe mam bardzo dobry zasięg widzenia, aktywny, plus do tego włożę sobie lornetkę, więc analizując to, co pokazał X V M, wnioskuję, że przeciwnicy no raczej będą mieli mniejszy zasięg widzenia niż ja, więc pozwoli mi to obijać ich troszeczkę za darmo. <clears throat> Tutaj na moście jednak lubię sobie na początku zadać jakieś obrażenia, a widzę, że zaczyna się robić tłok. Wszyscy zjechali się za mną. To jest rzecz, która dość często się dzieje, że gdy pojadę gdzieś w jakieś miejsce pierwszy, to zaraz cały pociąg lemmingów za mną podąża i trochę to utrudnia, bo tak naprawdę zamiast sobie pomagać, to jednak sobie przeszkadzamy. Tak jak tutaj ten Zdenek Hawranek w Ikefale sto trzy. Poszturchuje mnie tu, ale spodziewałem się, że no wychyli się tam ze dwa trzy razy, dostanie bułę i w tym momencie nie będzie mi już przeszkadzał. Widzę, że dostał jakąś bułę, bo to się tylko iskry posypały. Dokładnie tak. Tam jest Stridswagen. Mamy tu Tigera, ale Tiger ustawiony bokiem, no ciężko go będzie tutaj przebić. Wypadałoby Golda y, załączyć. No tu akurat wystawił się tak naprawdę sam zupełnie bezsensownie, bo no wyjechał zbyt, zbyt bardzo, nie wiem w jakim celu. Tam jeszcze z tyłu się Stridswagen czai. Pod takim kątem nie przebiję mu pancerza. No mogę próbować, ale prawdopodobieństwo jest praktycznie bardzo nikłe. Tym bardziej, że z celnością tutaj mam też problem. Mamy tysiąc H P yy, straty i na co już zwróciłem uwagę, że nasze trzy pojazdy są na lodowcu, a przeciwników tam jest sporo więcej, więc spodziewałem się, że właśnie zacznie się to toczyć w tym kierunku, w jakim idzie teraz, czyli T trzydzieści cztery i V K trzydzieści zero jeden tam została, ale no pozycja ich tam jest co najmniej słaba, już została sama V K.
Więc yy, stwierdziłem, że no czas tam się zbierać, bo tutaj niespecjalnie mogę coś zrobić. Zbieram tutaj coś po spocie, ale tylko po spocie obrażenia zadałem bardzo niewielkie. A tam praktycznie byłem przekonany, że ta V K paść musi i to szybko. Tu jest I K V, jest jeszcze T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M, który ich tam będzie troszeczkę straszył. Więc być może ten Tiger nie pojedzie zbyt agresywnie. Z drugiej strony, po lewej stronie mamy Leo, L T G i W Z, która też tam w stanie będzie się utrzymać przez dobrą chwilę, ale no sytuacja już jest nieciekawa. Już wiedziałem, że nie zdążę dojechać na lodowiec tak, by zablokować ich przy samym wyjeżdżaniu. A gdy wyjadą mi zbyt blisko, no to któryś z nich będzie mnie w stanie spotować i to jest kłopot. Powinienem tak naprawdę dwadzieścia trzydzieści sekund wcześniej jechać już w tym kierunku. Tu już mam ich dwóch i wyjechali sobie śmiało, a powinienem ich zablokować tak, żeby oni jednak nie dali rady nawet wyjechać. Jestem wyspotowany. Przełączyłem na amunicję A P C R, no nie będę się tu z nimi patyczkował, chcę wygrać, a to nie są jakieś papiery, więc nie mam jakichś tam skrupułów. No wymiana z Siemką mi się akurat opłaciła, Siemka mnie trzepła za sto pięćdziesiąt, ja ją za dwieście ponad, więc dla mnie korzystnie. Jeszcze jeden raz i jest po Siemce, no i Siemka spadła. Tu T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Słaby gracz, ale odważny. Tak naprawdę gdyby wyjechali we dwóch, to obdarliby mnie tu ze skóry. Tu Fałka mi przydzwoniła, no to stwierdziłem, że no nie za darmo. Na pewno nie za darmo. Ale dostałem dwie piguły od niego, w sumie wyszło na to samo. Teraz mi się wychyli i koniec, dostał w beret. Pocisków premium zostało cztery i w sumie najbardziej by się przydały na tego Tigera sto trzydzieści jeden, ewentualnie z przodu, bo zresztą powinienem sobie dać rady. Ale przegrywamy bardzo mocno. No mamy H P połowę tego co przeciwnicy, więc stwierdziłem, że no trudno, ładuję tymi A P C R-ami dopóki jeszcze są, a potem się będę martwił, ewentualnie będę objeżdżał. Na razie czas pozbijać lufy, bo mamy za dużą przewagę. Przewagę, przepraszam, mamy za dużą stratę. V K do garażu, został ten T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i teraz czekam, jak wystrzeli, to zjadę na niego i go spacyfikuję. Jak dobrze polosuję, to na raz, ale no właśnie, tu moi sojusznicy mnie ubiegli. W sumie straty już mamy teraz tylko dziewięćset i jednego fraga do odrobienia, więc sytuacja się wyrównała. Wszyscy tutaj w okolicach naszego kapa, co jest o, o tyle dobre, że no nie rozjechali się, nie poginą mi tutaj za darmo. Mamy I K V, który Się jakoś zagalopował, dostał za to pigułę. Ktoś go tutaj dobił. Tu rzecz, która mnie niezwykle irytuje, jak ja przejeżdżam na jakąś stronę, to zaraz jakiś lemming jedzie za mną. Tego nie bardzo, nie bardzo rozumiem. No i zamiast mi pomagać, to przyjedzie taki gamoń i przeszkadza. Gdy no, drugi pojazd powinien pilnować drugiej flanki, a właśnie często się zdarza, nie wiem, być może to jest wynikiem tego akurat, że no, te statystyki moje są powiedzmy całkiem niezłe i wszystkie lemingi chcą jechać tam, gdzie ja, nikt nie zwraca uwagi na to, że ta pozycja ma dwie flanki i zabezpieczyć trzeba obydwie, bo co z tego, że jedną flankę obstawicie bardzo mocno, jak wjadą wam na tyłek i, i powybijają was jak kaczki, bo nie zdążycie się obrócić i już będzie szła salwa. Tutaj przewaga nasza jest niewielka, bo jest to pięćset H P, aczkolwiek jest to połowa H P tego, co yy, ma drużyna przeciwna, więc teoretycznie różnica duża, praktycznie niewielka, bo tak naprawdę to są dwa strzały i może się to bardzo szybko wyrównać. Tu nie mam, nie mam pomysłu, co zrobić. Szczerze mówiąc, lepiej mi się broni od tej strony od lodowca i widzę, że tutaj nie ma nikogo. I K V tutaj spogląda na tą stronę. W Z to w ogóle nie mam bladego pojęcia. K W osiemdziesiąt pięć się schował za moimi plecami. Tak ni w kij, ni w oko. Nie wiadomo, o co chodzi. No jadę tutaj zerknąć na lodowiec. Dobrze jest tu w każdym razie przynajmniej zerknąć, zobaczyć, co się dzieje, bo jak wjadą nam tu na plecy, to będzie kicha, a są dwa fajne lighty, które naprawdę tymi magazynkami mogłyby nas spacyfikować bardzo szybko. No i co? I mamy tutaj spica, którego nie zdążyłem przycelować. Już wie, że tutaj jestem, więc nie będzie skory do wyjazdu. I to jest dla mnie i dobrą, i złą wiadomością. Dobrą pod tym względem, że nie wyjedzie mi na tyłek, ale złą, bo wolałbym jednak zdjąć sobie tutaj jednego fraga, byłoby lżej. Z drugiej strony widzę trzynaście siedemdziesiąt pięć i no jest to dobry gracz, bo statystyki ma całkiem niezłe. Poza tym zrobił już cztery fragi. Także no troszeczkę ogarnia grę już. Takiego gracza yy, trzeba się raczej wystrzegać, ale lekceważyć nie wolno żadnego, bo pamiętajcie o tym, że nawet najbardziej czerwonego gracza lufa także strzela i także zadaje uszkodzenia. Jednak często dla mnie kiedyś kończyły się na początku tego typu sytuacje właśnie wycieczką do garażu, bo sobie zlekceważyłem jakiegoś przeciwnika, wyjechałem zupełnie beztrosko na niego jak na majówkę i dostałem bułę. I właśnie tutaj widzę, że ktoś z naszych padł. Kto padł?
Chyba I K V, nie pamiętam. Chyba kto, ktoś tam był jeszcze jeden przed chwilą i, i właśnie go nie ma. No mają teraz przewagę jednego pojazdu, my przewagę H P, ale no ja nie mam za specjalnie pomysłu i brałem nawet pod uwagę to, by jechać w stronę ich kapa, ale stwierdziłem, że no ci gracze, którzy tutaj są, mogliby sobie nie dać rady i spacyfikowaliby mi ich tutaj, przejęli bazę. No nie bardzo mi się coś takiego podoba. Tutaj udało się dziabnąć A M X-a. Tu mogę sobie nawet pozwolić na to, żeby przyjąć od niego strzał trzy dwa, a jednak skończenie A M X-a, który jest największym zagrożeniem dla mojego teamu, na pewno byłby dobrą wiadomością. Markowałem tutaj, że uciekam z tej pozycji, bo liczę, że jeszcze tego spica da się na to złapać. Czasami, gdy przeciwnicy właśnie widzą na minimapie, że oddalam się, to przyjadą jeszcze raz. No i jest tu rzeczywiście, bo yy, szósty zmysł się włącza, czyli no mam go tutaj gdzieś na tyłku. Z drugiej strony co jest I K V i Tygrys. No tu raz trafił. Nie, nie trafił. Zostało mu dwadzieścia dwa. No teraz to już wyjechałbym na niego po prostu, byle tylko skończyć lufę, ale ktoś mi go tutaj ubił. Chyba ta W Z K z góry i co? No mam pięć fragów. Został sobie jeden ogryzek, który ma osiemdziesiąt sześć H P. Mam nadzieję, że ta W Z K mi go tutaj nie zje, ale W Z K, no i oczywiście ja w tą jedną stronę, ta W Z K w tą samą. No ale udało się skończyć akurat I K V. Mamy dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt obrażeń i jedenaście tysięcy osiemset W N osiem. Zobaczmy sobie ekrany końcowe. Co mamy? Mamy tak, odznakę mistrzowską, medal właśnie Lach, nie, nie będę próbował tego przeczytać, bo ślinotoku bym dostał. Lech Waszajlo, nie, nie mam bladego pojęcia, jak to się czyta. W każdym razie medal za zniszczenie przynajmniej dwóch pojazdów czołgiem średnim. Mamy Top Guna, mamy High Caliber, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt obrażeń, co dało tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery bazowego expa. Mamy dwadzieścia dwa oddane strzały, osiemnaście trafień, piętnaście penetracji. Mamy czterysta pięćdziesiąt uszkodzeń z dystansu powyżej trzystu metrów, czyli z przysłowiowej kampy. dziesięć uszkodzonych pojazdów, sześć zniszczonych, sześćset po spocie, przejechane dwa i pół kilometra.
dziesięć i pół minuty bitwy. No tutaj troszeczkę amunicja kosztowała, bo tych pocisków premium wystrzeliłem parę, ale i tak dało to rezultat dwadzieścia sześć tysięcy kredytów na plusie. Myślę, że bitwa była ciekawa, zaprezentowała możliwości tego pojazdu. Zapraszam do oceny materiału, subskrypcji kanału, ewentualnie komentarzy. Żegnam Was, cześć.